Ale tak naprawdę musimy pamiętać, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. A tu chodzi o, o wiarę, o Boga i o to, aby ten Bóg gdzieś właśnie w tych rodzinnych spotkaniach czy przyjacielskich spotkaniach miał swoje honorowe miejsce. Także na początku życzę wam wspaniałych, zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, lepszego roku dwa tysiące dwudziestego piątego niż, niż ten, co teraz mija. I myślę, żebyśmy, Andy, jeżeli chcesz, to um, pomodlili się o, o doktora, o jego rodzinę, o to, żeby ta Boża wola, jakoś to miłosierdzie, ta łaska nad nim, nad jego życiem się zamanifestowała, bo no w tym momencie, w tym momencie wielkich bitew i wielkiej wojny nie możemy sobie pozwolić na to, żeby stracić takich fighterów, takich wojowników. My potrzebujemy ich więcej, nie mniej.
Tak, tak. Do, doktor Jaśkowski jest jeden w swoim, jest jedyny w swoim rodzaju. To jest człowiek, który naprawdę uniósł i unosi na swoich barkach wiele. Słuchajcie, doktor pomagał ludziom właśnie w potrzebie e, wszędzie. Każdemu, kto się do niego zgłosił, e, pomagał w takich przy, wy, wypadkach, że już tam inni rozkładali ręce i, i mu tego nie wiecie. Doktor jak zobaczył, że ktoś jest biedny, nie ma pieniędzy, to po prostu go leczył za darmo. Więc teraz musimy wszyscy właśnie, mi się, kurde, bo, ja, ja, ja będę płakał, <laughs> także mów na razie, Artur.
No wiesz, bo no ty jesteś bardzo emocjonalnie związany, tak? Robiłeś z nim programy, znasz tego człowieka serce, um, widziałeś, co on robił, co mówił, o co walczył, za czym stał. I takich ludzi jest naprawdę bardzo niewielu. Ja no, mam okazję podróżować, spotykam się z bardzo dużą ilością ludzi, takich prawdziwych, którzy chcą walczyć do końca, jest tak naprawdę niewielu. Mnóstwo ludzi spotykam, którzy chcą gdzieś tam do pewnego momentu powalczyć, ale później cena jednak jest zbyt wielka. A z tego co wiem, doktor stracił licencję, był szykanowany, atakowany, ciągany gdzieś tam po jakichś różnych instytucjach. No to jest cena, którą niewielu, naprawdę niewielu jest w stanie zapłacić. I, i, i takim, takim ludziom należy się szacunek. Tacy ludzie będą mieli specjalne miejsce w niebie z Bogiem.
Jest wielu, jest wielu, którzy są w stanie zrobić coś dobrego, ale tylko do pewnego momentu. Ale jest niewielu, którzy są w stanie rzucić na szalę swoje własne życie i powiedzieć, ja w tym wyłomie staję do końca. Pamiętam w tym okresie, kiedy były te aresztowania, kiedy no, byłem w więzieniu, w tej, we w te. Jak słyszycie jakieś noise, to moja żona wpadła na pomysł, żeby zrobić taką malutką renowację po dwudziestu, ojej, czterech, pięciu latach mieszkania w tym, w końcu wkurzyła się <laughs> i, i coś tam chce wymienić blat w kuchni, bo już się wszystko rozwalało. Także tutaj mamy przyjaciela takiego, który, który nam pomaga, robi to. Um, ale wracając do, wracając do tej sytuacji, to zobaczcie, w Biblii od początku do końca mamy tylko niektóre indywidualności, które gdzieś, te, gdzieś, te się, gdzieś się tam pokazały, wypłynęły gdzieś. To są ludzie, którzy byli w stanie powiedzieć, jeżeli mój koniec ma nadejść dzisiaj, to jest to okej z mo- moją duszą. Jestem, jestem z tym okej. A pamiętam w tym okresie tych aresztowań ludzie bardzo często do mnie przychodzili z takim pytaniem: Artur, czy ty naprawdę chcesz zginąć na tej, na tym wzgórzu? Po angielsku to jest uh, do you really wanna die on this hill? Nie, to tak po angielsku bardzo często anglojęzyczni ludzie mówią, are you willing to die on this hill? Czyli chcesz, czy jesteś w porządku z tym, że możesz zginąć, czy ty chcesz zginąć na tym wzgórzu? Ja pamiętam to, jak dzisiaj patrzyłem na nich i, i mówię, jeżeli jest jakiekolwiek wzgórze, na których potencjalnie mamy zginąć, to to jest to wzgórze. Nie ma innego wzgórza. Jeżeli nie staniesz za rodziną, za swoimi dziećmi, jeżeli nie wstaniesz za przyjaźnią, jeżeli nie staniesz za, za Bogiem, za wiarą, za narodem, za krajem, który kochasz, jeżeli nie staniesz za człowieczeństwem, za prawdą, to o czym my mówimy? To jest właśnie to wzgórze, na którym musimy stanąć do końca, bez względu na, na, na konsekwencje. Ale takich ludzi nie ma wielu. Także ja doskonale sobie zdaję sprawę, że dla ciebie to jest emocjonalne, bo e, walczyłeś razem w wyłomie z tym człowiekiem przez długi okres czasu i nagle on No a nagle wydarzyło się, co się wydarzyło i on walczy o swoje własne życie, walczył o życie innych, teraz walczy o swoje życie, więc jedyne te minimum, które my możemy zrobić, to o nim pamiętać i się o niego modlić, bo w Biblii jest napisane, że modlitwa sprawiedliwego, a jesteśmy sprawiedliwi przez to, co zrobił Jezus Chrystus na krzyżu, może wiele. Jest w stanie osiągnąć dużo w innym tłumaczeniu. Więc pomódlmy się. I możesz do mnie dołączyć, Andy, i tak. Ci, którzy są na tym programie, dołączcie w modlitwie. Poprośmy żywego Boga, Boga znaków i cudów, Boga, który wskrzeszał z martwych. Nie tylko uzdrawiał tych, którzy byli chorzy, ale wskrzeszał tych, którzy byli martwi, gdzie nie było już dla nich żadnej, żadnej, żadnej nadziei. Także Bóg jest wielkim Bogiem. Ja widziałem w swoim życiu ludzi, którzy byli uzdrowieni z raka, ludzie, którzy byli uzdrowieni z, z krwiaków mózgu, ludzie, którzy wstawali z wózków inwalidzkich, ludzie którzy w więzieniu, no pamiętasz, książkę napisałem w więzieniu i tam jest taka historia takiego chłopaka, nazywa się Justin i um, młody facet, który tam gdzieś się pogubił, no i przejechał go samochód i mu połamał nogę. I on miał kości rozłączone totalnie. I miał mieć operację, żeby te kości mu połączono drutami, jakimiś metalami. No i ja pamiętam, jak on mi o tym mówił, że właśnie czeka, żeby go odebrano i on jedzie do szpitala, będzie miał operację. Ja mówię, wiesz co, ja widziałem znaki i cuda, widziałem, jak Bóg uzdrawiał różnego rodzaju rzeczy, które były nie do uzdrowienia. Jak chcesz, to się o ciebie pomodlę i, i się spytam, czy Bóg chciałby ciebie dotknąć w jakiś ponadnaturalny sposób i on mi pozwolił. Pomodliłem się o niego i tak naprawdę nic się nie wydarzyło, nie było trzęsienia ziemi, nie było jakiegoś głosu niesamowitego. Po prostu pomodliłem się o tego młodego człowieka, pojechał do szpitala i wrócił z, z uśmiechem i mówi, wiesz, Artur, co się wydarzyło? Zrobili prześwietlenie i okazało się, że te kości, które były rozłączone i oni mieli je zoperować i połączyć, samoistnie połączyły się i nie będzie potrzeba żadnej operacji. I lekarka mu powiedziała, że czegoś takiego w medycynie nigdy nie się z takim czymś nie spotkali. Więc Bóg, do czego zmierzam? Do tego, że Bóg jest taki sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Bóg się nie zmienia. Bóg nie jest jak człowiek, który kłamie. Bóg nie jest manipulantem, Bóg nie jest con artist, czyli hochsztaplerem jakimś, złoczyńcą, tylko Bóg mówi prawdę. I kiedy On powiedział, nakładaj ręce na chorych, a oni uzdrowieją, to znaczy, że On chce, żebyśmy mieli część w tym, w tych cudach, które są na co dzień. Także no nie możemy położyć rąk na, na naszym lekarzu, ale Bóg może. My możemy stanąć w wyłomie i się pomodlić. Także jeżeli macie ochotę dołączyć się do tego, to, to dołączcie do nas. Ja poprowadzę was w modlitwie. E, widzę, że mój, mój pies też chce się dołączyć.
Pies, chce się pomodlić. <laughs> Tak, tak.
Do, dołączyć. No, Marzena pojechała po, po Maję do szkoły, także albo ktoś łazi nam pod domem, albo on coś widzi, albo chce z nami <laughs> się pomodlić.
Mhm. Tak. No właśnie moc, moc intencji modlitwy ludzkiej jest potężna, więc e, może właśnie e, zróbmy to, Artur, razem e, wszyscy e, i, no i prześlijmy tą modlitwę od, od nas e, do doktora Jaśkowskiego.
Panie Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa, w imieniu tego, który umarł i zmartwychwstał, w imieniu, które jest ponad każde imię, w imieniu Jezusa Chrystusa. Panie Boże, prosimy Cię o łaskę nad tym człowiekiem. Prosimy Cię o łaskę nad rodziną. Prosimy Cię, Boże, o Twoje ponadnaturalne dotknięcie. Rozkazujemy temu ciału poddać się pod autorytet żywego Boga, pod autorytet tego, który stworzył go w celu, aby był błogosławieństwem, aby niósł nadzieję. W imieniu Jezusa Chrystusa proszę Cię, Boże, abyś dotknął się każdej komórki tego ciała. Rozkazujemy temu ciału poddać się pod autorytet żywego Boga. Prosimy Cię, Boże, abyś, um, abyś dodał dni do jego życia. Boże, tak jak to zrobiłeś z królem, dodałeś mu piętnaście lat życia. Prosimy Cię o dodatkowe lata życia dla tego człowieka. Proszę Cię, Boże, abyś dotknął się w tym momencie, nawet teraz, kiedy się modlimy, aby poczuł Twoją moc, Twoją miłość, Twoją łaskę, Twoją nadzieję. Proszę Cię, Boże, o rodzinę, abyś dał im pokój w tych, no, jakby nie było strasznych, w tym sezonie trudnym, w imieniu Jezusa Chrystusa. I dziękuję Ci, Boże, za to, co ten człowiek robił, za to, że walczył, że mówił, że starał się ludziom pomóc, że walczył o ludzkie życie, aby człowiek nie tylko żył, ale aby żył w doskonałej, w takim, Panie Boże, w, był zdrowy, w zdrowiu. W tym momencie, Boże, żyjemy w w świecie, który atakuje nas nie tylko duchowo, psychicznie, ale też i fizycznie. W jedzeniu nas trują, w wodzie nas trują. I Boże, dziękuję Ci za to, że, że ten człowiek starał się, aby ludzie żyli w całkowitym zdrowiu. Um, stoimy w wyłomie w imieniu Jezusa Chrystusa z tymi wszystkimi ludźmi, którzy teraz się razem z nami modlą i prosimy Cię, Boże, o takie ponadnaturalne dotknięcie, o Twoją łaskę. Ty jesteś Bogiem znaków i cudów. Ty jesteś Bogiem, który wskrzeszał z martwych. Ty jesteś Bogiem, który uzdrawiał tych, kto, którzy do Ciebie przyszli. Boże, dzisiaj my do Ciebie przychodzimy i prosimy Cię, Boże, o Twoje miłosierdzie w imieniu Jezusa Chrystusa. Daj nam z powrotem Twój instrument, który używałeś przez ostatnie dziesiątki lat, aby, Boże, mógł być używany do prawdy przez najbliższe lata. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.